Które to, czy to?
Co?
Na głowę.
A ubierz cokolwiek chcesz. Preview nie pokażę ci, jak wyglądasz, bo nie. <laughs> Boże. Przygotowanie przed odcinkiem. Nie mogę. Jestem zniszczony. O kurde, ale wieje. Matko Boska. Nie ma to jak chłodzić kole na zewnątrz. Lampa, oświetlenie. Żeby było. Oj. Okej. Widzę, że tego bałaganu całego tutaj nie widać. Idziesz?
Ja zawsze idę.
Przepiękną masz tą czapę. Może na tego, na kaktusa też ci to damy, bo jest chyba czapka ten świętego Mikołaja. Tak mi się wydaje.
Mam mieć włączony telefon?
Co masz mieć?
Tryb samolotowy włączę.
A rób co chcesz, najwyżej go wywalisz dalej. Totalnie swobodna rozgrywka. Tam gdzie było krzesło, tam dobrze siedziałeś tu, bo nie ma już preview. Czekaj, ja też trochę tutaj to... Ale to możesz dać tak, żeby mi nie zasłaniało, nie? Czekaj. Słuchaj, u kaktusa nie ma fajnych umiejętności. Tam masz tylko rozstawianie takich barier. Takie urządzenie, co lata z wysoka i zabija. To jest dość daremne według mnie. I to, co miałeś. A u Peashootera masz takie strzelanie z miejsca, tak jak ja mam słoneczko promień, to ty masz takie napierniczanie z miejsca żołędziami. Masz tą fasolkę i masz jeszcze trzecią umiejętność, takie szybkie chodzenie. Peashooter by był lepszy. No chyba, że nie wiem.
Dawaj, gramy Peashooterem.
Czym chcesz? A ostatnio czym grałeś?
Peashooterem.
Na materiale czym grałeś?
Peashooterem.
To może teraz zmienimy i będziesz sobie grał.
A prowadzimy jedną rozgrywkę, dwie czy?
Czekaj, bo ja tu muszę ściszyć, żeby... Stary, jak my pociśniemy dłużej, bo ty masz umiejętności. Mam też kwiatków mega dużo, bo grałem chwilę. Więc będą nam pomagać. I powinno być ok.
Ale czadowe.
Czekaj, to się nie... Ten. Lepsze są. To znaczy, no, to zobaczymy.
Takie.
Zobaczysz, lepiej się tak jakby celuje, przynajmniej mi. Weźmy nowy użytkownik, gość.
Ja wiem.
No nie wiesz, bo ostatnio było tak. Trzymaj, jesteś gościem. O, czekaj, może to jeszcze odblokujemy na początek. Ty nie możesz, bo ty tu jesteś... Peashooter jest nowy w ogóle. Patrz, możesz sobie nim zagrać. Tylko że on wygląda tak sobie.
Wiesz co jeszcze myślę? Czy wszystko faktycznie nagrywa? Ale chyba tak. Tutaj, co tu jest? Daj mi tych chipsów trochę. Aha, chomper taki.
Czyli jak wrzucisz ten filmik, to teoretycznie będziesz miał więcej ze mną filmików na twoim kanale niż ja ze sobą na swoim.
No możliwe. W tym momencie zapromowałeś swój kanał. Ja ci zabroniłem. Tak?
Nie.
No. Dobra, teraz ja się zabronię. Na całym ekranie wywali teraz ikonę EQ. Weźcie tam, zasubskrybujcie i zafollowujcie, czyli co tam się robi, zróbcie cokolwiek. Bo będę zarządzał tym IT od tego portalu, więc ja tam będę w bardzo dużej mierze. Też mnie tam znajdziecie i wejdźcie tam. Na co się patrzysz, debilu? Ja tu rozwijam się, portal powstaje, będę tam, no, pomagał. Będę siłą roboczą. Czekaj, może jeszcze jakieś kwiatki. Jasne, ale ty znowu zjesz chipsy i wszystkie
Nie no, wytarłem się przecież.
gałki będą uświnione.
Po co są spodnie?
Ty spodniami nazywasz?
Tak? To se sam nagrywaj YouTube, tak?
Nie pluj po mnie jak gada.
Jebny.
Dobra, zróbmy to w końcu. Nie no,
Candy wielki YouTuber.
no właśnie, wielkie YouTube, prawie 2000.
Sarkazm.
<laughs> Zaraz stąd wylecisz. 3, 4, nie wiem, dobra, wystarczy. Kupiłem całą postać za 40 tysięcy, ale jak zwykle zombie musiałem wylosować. Więc to nam nic nie dało. Naciskasz ten X w końcu?
Spokojnie. <laughs> Uwaga, synchro Candy.
No właśnie, synchro nie zrobiliśmy. Ale ja to będę miał tu z tym mikrofonem, ja sobie znajdę linię, bo później tego szukania mam strasznie dużo. Which to, nie?
To było ładne.
Have been disconnected from present service. Pogięło was? Jak? Zostało przerwane. To się połącz za pomocą kabla. Świetnie. Jesteśmy na hotspocie z telefonu i z sieci.
Synchro.
Zostaw synchro już mamy na początku. Co było? To. Super, gramy. <laughs> Nie ma tak grać na telefonie. Na internetach z telefonu.
Czyli...
Czyli idziemy tam w jakieś... No wiesz gdzie iść.
No tam gdzie...
Tam gdzie byliśmy raz.
Czy tak się zastanawiałeś, czy możesz powiedzieć, czy tam byliśmy, tak?
Nie.
<laughs> Nie, bo... Nie, bo...
Ej, bo... Czekaj. Berry.
W dół jak dasz tym, to jedziesz w dół, o patrz. Widzisz?
No co ty?
Weź albo... Tu masz 3T.
Plazma B.
One są, mi wydaje się, lepsze od tego kaktusa. Nagraj czym chcesz, ja ci nic nie będę mówił.
Plazma B.
Shadow Flower? Co? Aha, to jest ten. No ja zwykłym jadę, no bo ktoś musi być tym kwiatkiem. To mam w Customize.
Może tym, Berry Shooter. Mogę sobie też minkę wybrać? Na czym tu się wybiera?
Możesz sobie minkę były.
Na czym? Ej.
Ja! Customize.
Aha. No i co?
Naciśnij Appearance. Ale po co wziąć tego?
Kosmicznego! Wziąłem.
Spoko. Abilitki, tylko 3, gesty.
Uuu, czapa! Nie, ja chcę czapę.
No to bierz czapę.
Accessories.
Jesus.
Organics.
Z kim ja robię?
Uhu!
To takim będziemy. Dobra.
Uhu!
Ambitniej niż ja, więc spoko.
Mam marchewki czy pietruszki, nie wiem.
Kurczę, ale mi się tą kolą odbija masakra.
Jak mam wrócić? A, dobra.
Na kółko. A co ty tu masz? Plasmid Disport Upgrade.
Abilities? Co to jest?
To masz umiejętności.
Dobra. I guess.
Ale się zastanawiam, co to... To nie. No. Ja jestem go, ja jestem ready. Jesteś też ready? Znajdźmy ten garden. To nie ten, tylko chyba tamten na lewo mi się wydaje. Nie wydaje ci się? I patrz.
Uhu, ale czat! Uhuhu. Co? Coś mówiłeś? <laughs>
Nie, wiesz, ja żyję swoim światem, ty rób co chcesz. Jasne, w deski, spoko. Turi, tu, tu, turi, tu, turi, tu.
Chciałem przetestować.
Co chciałeś przetestować?
A R1?
Siebie przetestuj. Co R1 to masz?
Ale czat! Mogę szybko biegać. Uhu! Uhu! Ej, to...
To już, tak, ogarnąłem.
Dobra. <laughs>
<laughs> Już koniec. Już dajesz rady?
Pierdup.
Pierdup. Wiecie, patrz ile tego mamy, patrz ile tego odblokowałem.
Mogę tego dart... O, też.
Też go dałeś?
Tak.
Super. Także teraz ogólnie, a wszystko korzystaj z czego chcesz. One nam mają pomagać, mam ich tyle, że to masakra, więc w sumie na razie nie będziemy musieli praktycznie nic zrobić przy tych pierwszych falach. Jak lepiej ci się gra na tym? W sumie jeszcze nie mam cię co pytać.
Tak średnio.
Mi się lepiej, to jest tak by bardziej czułe, przypomina to...
Bo masz paluchy jak Yeti. Ja mniejsze. <laughs>
To najwyżej możesz sobie wyciągnąć to przecież.
Dobra. Zaraz. Albo w sumie.
I idą ci.
Tury tu, pierwszy i drugi i pięknie i trzeci. Do kogo ty strzelasz? Uspokój się. Widać spokój? To nie chodzi o to, kto więcej po prostu. Aha, i pierwsze co robimy? Pilnujemy ogródka w jak największym stopniu, bo co po prostu przegrywamy, to tylko z tego względu, że no ogródek nam niszczą. Choć ostatnio jak wyskoczyli nam 3 lodowe bossy, nie? No to wtedy przegraliśmy z tego względu, że nas zajebali. Nie z innego. Chodź pokaż Minki, dawaj Minki, gdzie jesteś? Pokaż Minki. Minki, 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 tak? O. Czekaj, no tak, żebym cię widział, no.
Czekaj, przejdę trochę.
Popatrz na mnie. To jest świetne. To jest zabawa. Nie, nie, ty jesteś stuknięty. Tak tego nie robimy.
Nie, ja nie. Tak, ty tak, tak.
Pójdź, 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 pójdź.
Weź mnie ulecz, bo mam mało.
Aha, a ja mam taką umiejętność, wow. O kurde, patrz co tu się dzieje, tu jest masakra ogólnie. Masz fas... Co to jest? Do imprezy dołącz twój znajomy Ziuziu. Nie dam rady grać teraz w planty, patrz co robię. Kurczę, ja tak w sumie ostatnio myślałem, czy to akceptowanie widzów na PlayStation to jest dobry pomysł, bo tutaj w sumie wziąłem pod uwagę to, że cały czas będą mi się wbijać. I to jest chyba nie za dobry pomysł. Tam kilkorgo ok, albo tych co...
Możesz mi to zdjąć?
Serio nie umiesz?
Nie, kurde, ja się wtedy nie dobra. Dzięks. O,
A mi tak się lepiej gra.
ja tam lecę.
Tu, gdzie lecisz?
No po tą bombę. Czy co?
No ale on tu przylezie, stary. Ustaw się tak. Dawaj trójkąt. No właśnie. No i patrz, nie ma szans teraz z nami. Tylko celuj w niego, nie? O, nie obok niego.
Czaję.
I w to też. Patrz jak się chroni przed nami. No i pięknie. Można. Zespołowo. Można. Pytam się, czy można.
Można.
No to widzisz, super. Turi, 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 turi.
Kurde, jakoś mi to wczoraj lepiej szło z nią.
Nie masz weny dzisiaj, tak?
A, tak.
Jesteś słaby po prostu.
Dzisiaj też odcinka nie skleję.
Umówmy się, no słaby jesteś. Dzisiaj nie skleisz odcinka, to dlaczego?
Bo mi się nie chce.
Aha, ale to nie jesteś... Ziuziu! Proszę cię, jedno zaproszenie nie przyjąłem, to znaczy, że no nie dam rady, tak? Jak dam radę, to od razu przyjmuję. Jezus, jak on mi tu jeszcze 5 razy wyskoczy. A trudno. Najwyżej. Nie przyjmuję, to nie przyjmuję. Gram przecież. Internety rządzą. Kurwa, coś się dzieje. Mógłbyś ich atakować, stary? Co ty robisz?
Staram się, no co się tak...
No ja widzę, ty jesteś bardzo zaaferowany tą grą. W ogóle praktycznie słowa z siebie nie potrafisz wydusić. Widzę, że jesteś skupiony totalnie. Ej, bez kitu, typo jakiś dołączył chyba do naszej imprezy. Nie, nie może. Nie ma imprezy. Jezus, dlaczego? Ja muszę niektórych wywalić z tego PlayStation Network, bo mi żyć nie dają. Ja jeszcze dostałem KO, podnieś mnie.
Bo grać nie umiesz.
Podnieś mnie, nie dyskutuj ze mną, bo mnie denerwują niektórzy. Pad mi zawibrował.
<gasps> Wow! Candy! Roślinkę nam zepsuli.
Cały czas nam coś psują. To nie moja wina.
Mamy bossa!
Będą diamenty.
Nie będą.
Kurwa.
Wow!
Nie, tylko nie on.
Dobra. To co?
Nie cierpię go.
Trzeba się tu opieprzam w tym gardenie już. Gdzie on jest?
To.
Mam przybrać tą, że będę tak strzelał fajnie?
Zmroził mnie. Ja pinkole, ale dym. Co się dzieje? Mógłbyś mi pomóc?
Niebo mnie zmroził. Puściłem fasolkę.
Gdzie ty jesteś w ogóle? Tu.
Zabiłem go.
Znowu KO. Masakra. Podniesiesz mnie?
Nie. Czekaj. Padnę zaraz.
Bo ja się podniosłem. Chodź do mnie. Chodź, uleczę cię.
Zaraz. Jestem w ogródku.
No leczę cię, leczę, leczę, leczę.
Jestem w ogródku, to i tak się sam leczę.
Dobra, ale tak to ci też pomogłem. To się szybciej leczysz. Tombstone byłoby przynajmniej może...
Mam tam iść do tego? Już za późno.
Nie wiem, czy idziemy, to już za późno to zniknęło. Choć to było naprawdę blisko, mogliśmy skoczyć.
Dobra.
Czekaj, też spróbuję bez tego teraz. Ale nie, no to jest stary praktycznie. Kurczę, no nie wiem, w GTA mi się lepiej grało. Z tymi nakładkami. No tu to w sumie jedno i to samo. Tury, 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 tury. No i co, gdzie ta fala? Chodź tu, pójdź. Tu, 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 tu.
Wow!
Ale beka. Dobra, to ty walcz.
Gdzie oni są? Bo nie widzę, gdzie oni idą.
O, tu jest, patrz, pojawił się. Kurczę, w ogóle niepodleczony, nikt nie podleczony. Ja nie myślę o grze, tylko nie wiem o czym. Pilnuję ogródka.
Ja?
Ja pilnuję.
To fajnie.
No, walcz z nimi, no walcz, walcz, walcz. Jezus, ciebie przypaliłem, ty możesz... Swajczyłeś go, czy nie?
Kogo? Tak.
Tego typka. Możesz...
Nie, bo...
Pomogę ci. Czekaj, bo coś mam wrażenie, jakby tu ktoś był. Padł? Padł. Szósta fala. Completed.
Ktoś nam zjadł trochę ogródka?
Pójdź tu!
Kaj.
Chodź tu! Nie kaj, tylko gdzie się mówi.
A. Ha, to twój kanał. <laughs>
No właśnie, mój kanał tu poprawną polszczyzną trzeba, kurwa, rozmawiać. Nie wiem, co robi ten
Poprawną polszczyzną trzeba kurwa rozmawiać?
No co, nie? Czekaj, tą fazolkę. Tu coś splantujemy. Ojej, to tyle mi pomogło.
Ale chyba dostałeś.
Chodź tutaj bliżej, będę cię leczył.
Ja i tak dobry, że mnie nie trzeba.
Nie trzeba cię leczyć, mówisz. Okej. Nie, to nie.
To było miłe.
To ja się poleczę, a ciebie mam totalnie gdzieś. O Jezu, tu się porobiło. Niech mi pomoże ktoś. O.
Ktoś się przedostał. A nie, nie przedostał się.
Patrz, leczy mnie i od razu... O, padam. Teraz mnie musisz podnieść, bo nie mogę kolejnego zlikwidować. Może ruszysz tyłek po mnie? No tam jest, tu leży.
Gdzie jesteś?
No leżę, przyszedłeś po mnie, jasne, masz totalnie mnie gdzieś. Masz o tyle dobrze, że ja cię leczę, a mnie ten kwiatek kurczę nie wydala aż tyle.
Tam ktoś idzie.
Gdzie?
Myślę, że do ogródka.
Patrzcie, podeszli, tam się w takim momencie fasolkę rzuca.
Nie mam. Wykorzystałem.
Ale ty jesteś słaby. <laughs> Dobra, graj. Graj, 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 graj. To ja dwa razy tutaj padłem. No bo nie plantujesz w ogóle niczego, patrz, to trzeba plantować, na tym ta gra polega.
No.
Tu się plantuje.
Się plantuję.
Plantuje. Plantuje się tutaj. Trzeba plantować.
Co ja kuźwa na winnicy robię?
No. Ej stary, w ogóle wczoraj miałeś więcej zabić ode mnie, a dzisiaj to widzę, że się opinkalasz.
Dzisiaj nie mam weny twórczej.
Nie masz weny twórczej do zabijania, tak?
Tak.
Posuń dupę troszkę w lewo.
Kuźwa, no bomba idzie.
No musisz się pójść, no widzę, ale mi zasłaniasz, ty patrz czasem na mój ekran.
Atakujesz go czy nie? Bo nie wiem, czy ty coś robisz w ogóle, tak jakbyś się opierniczał cały czas. Ktoś atakuje mój ten, nasz ogród?
Nie no, co ty?
Czekaj, czekaj, bo ja tu mam problem.
Wystarczy się popatrzeć na to zielone.
Ja tu mam problem natury takiej normalnej. Kto tu jest? Aha, perfekt. Sweet. Jak chcesz się leczyć, to powtarzam, podejdź do mnie. Brawo.
Uhu, uhu.
Brawo, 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 brawo.
Uhu. Uhu.
Hehe, chodź. O, coś mnie plecy bolą.
Uhu.
To od tego węgla. Co? Mhm. Tyłka nie ruszyłeś do tego węgla.
No podziel się z widzami, jak już musisz, że zniosłeś węgiel.
No bo...
Znaczy popakowałeś w zasadzie.
No i co? I grubo. Dużo zrobiłem. Stary. 2 tony mam w łapie. Ojeju, myślałem, że on nie zdechnie. Pilnuj ogrodu. My się nadal oddalamy od niego cały czas. Oni sobie tutaj prawą stroną robią co chcą. Ej, kwiatka mi zabili na mych oczach. Tutaj kolejny. Nie rozumiesz, że chodzi o to, żeby bronić naszych...
Kaj ty łazisz, mi trzeba leczenia.
Jezus, ile razy się... Nie kaj ty łazisz, tylko gdzie ty chodzisz.
Gdzie ty chodzisz?
Nie piszę, tylko jest napisane. I nie na pole, tylko kurwa na dwór. Dotarło? Nauczyłem cię czegoś?
Jest okej.
Wyniesiesz coś z tego materiału? Mam nadzieję. Nie.
Boże, te białe.
Dobrze, że nie było fazy. 3 razy. No dobra, jakoś to przeżyjemy. Ja biorę na siebie białego. A ty se rób, kurwa, co chcesz. Tury, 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 płoń, skurwysynu. Walczysz tam z tym drugim, bo nie patrzę do ciebie. O, ja już swojego pokonałem, no nie wiem, co ty robisz. A idę bronić ogrodu. A patrz, ja się w ogrodzie nie leczę jakoś. Czekaj, tego wezmę od tyłu. Gdzie jest ten niedobry? No tu patrz, jest twój. Znowu ja go muszę po prostu nacierać w niego.
Okej. Troszkę uleczę. No i patrz, dlaczego ty się w ogrodzie... A ja w sumie też. Ale tylko trochę. Tylko do 50. Gdzie on jest?
Nie wiem.
Okej, szukam go. Tu jest. Ale fajny jest ten... Jak zostało przerwane?
No to żeśmy se w chuj pograli.
Jaki fail.
Ach.
Ja tego nie rozumiem. Gramy na... Bez użycia neta. Gramy sobie, no dla siebie i kurde wywala.
Busia.
Daj ten telefon na biurko.
Herbatka. A która?
Kurwa moje.
No co tu?
Robimy tak. To była pierwsza część.
A na które biurko?
Na biurko tamtąd go daj, może wtedy nie straci tego połączenia. Nie moja wina, że fazę w domu wywaliło i nie ma prądu na niektórych urządzeniach.
A gdzie ma dać?
Na biurko...
Tutaj.
Jasne, bardziej w tam... Wciśnij go jeszcze bardziej, w te wszystkie żelastwa, pod kopter go daj.
Tutaj. No nie wiem, gdzie masz w pokoju zasięg, no.
Z kim ja żyję? No położyłeś...
Ma.
No brawo na skraju, super. Teraz ogarnąłeś to najlepiej.
Ludzie ze
Robimy tak, to była pierwsza część. Na kolejną was zapraszam wieczorem, to będzie tak jakby kontynuacja, my sobie teraz przeskakujemy na kolejny materiał.